Cześć, siemanko, witajcie. W dzisiejszym filmie będziemy pokazywać jedno cięcie, pierwsze cięcie takiej kłody, 130 cm średnicy. I zaraz zobaczycie od początku do końca, jak wygląda pierwsze cięcie takiej dechy, taką pilarką, z taką przystawką. Słuchajcie, zanim jeszcze zaczniemy ciąć, to apel do Was. 80% osób oglądających nie subskrybuje jeszcze tego kanału. Także przed obejrzeniem tego wideo kliknij na dole przycisk subskrybuj i dopiero kontynuuj oglądanie. W przeciwnym razie za chwilę zniknie Ci obraz. Nie no, żartowałem. Nie zniknie Ci obraz, ale naciśnij suba.
A więc jesteśmy po pierwszym cięciu. Jak to często bywa, zapominamy o klinach i tym razem też tak było. Odkręcamy tego drabiniaka. Fajnie, mamy takie małe odkrycie ściągnięte już po to, żeby nic nie marnować takiego pięknego drewna. I z tego odkrycia by coś zrobił nawet. Bo to takie sporawe. Piękne drewno. I co, i teraz ustawiamy dychy i jedziemy z koksem. Teraz, moi drodzy parafianie, zmienimy sobie wysokość na docelowe 10 cm. Masz? Zakręciłeś?
No ale pierwsza deska miała 40 cm odkrycia, nie? No słuchajcie, jeszcze dwa słowa odnośnie maseczek, w których pracujemy. Zobaczcie, trocina, która jest z ciętej dechy, to jest pył, to jest mąka. Dlatego my osobiście polecamy i preferujemy, aby pracować właśnie w takich maseczkach, przynajmniej PP2, bo po kilku godzinach pracy, cięciu macie kilku, nawet jedną kłodę przetniecie. Jak macie taki dosyć niekorzystny wiatr, to już ten nos macie zarąbany pyłem. A to zdrowe zbytnio nie jest. Ja mam dzisiaj zarąbany katarem, dlatego mam taki głos dziwny. Ale wam polecam, a wiem, że wiele osób ogląda i tnie, tak jak my, to wam polecam nosić te maseczki, zwłaszcza do twardych gatunków, bo tak jeszcze jakaś tam sosna czy jakieś miękkie gatunki tak nie pylą jak właśnie twarde. Taka ciekawostka, takie czarne w drewnie, w drzewie, w dębcoku, znaczy, że gdzieś coś w środku jest metalowego. Będziemy cięli kolejne dechy, to zobaczymy, co kryje w środku. Oby nic wielkiego.
W komentarzach też czasami pytaliście, jak my przynosimy takie deski, jak tniemy, to zaraz wam pokażę, jak my sobie radzimy z takimi klockami, a w zasadzie deskami. Nie mamy jakiejś super dużej ładowarki, ale tak na patencie można to zrobić.
A przekładki, panie!
Wsuwaj, wsuwaj, włóż i przekładki włożymy później, bo deska jest grubsza.
Aha, bo no tak.
Jedziemy.
Także tak, moi drodzy, deskę ważącą z 300, nie? Te 300 będzie ważyć. To ma 10 cm grubości i 3 metry długa. Dęb co? 0,4 metra sześciennego. Ze 300 ma lekkim dydem. Rękami nie jesteście w stanie, rękoma nie jesteście w stanie tego... W trzy osoby tego nie podniesiecie. Nie ma opcji. Dziękuję, dobranoc. No więc, moi drodzy, tym pozytywnym, miłym akcentem kończymy to wideo. Jakbyście mieli jakieś pytania, zapraszam w komentarze. A tymczasem zostawcie łapę w górę, jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmu. Łapę w górę, suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. I do zobaczenia w następnym wideo.